Koszonom. Pan poseł, pan minister Zbigniew Kuźmiuk. Jedna minuta, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu. Projekt inwestycyjny Nord Stream dwa jest przede wszystkim przedsięwzięciem politycznym, a nie gospodarczym, ponieważ dotychczasowe moce przesyłowe Nord Stream jeden są wykorzystane zaledwie w pięćdziesięciu procentach. Co więcej, realizacja tej inwestycji przez wielkie zachodnie koncerny energetyczne z rosyjskim Gazpromem, który regularnie nadużywa swojej dominującej pozycji rynkowej i przeciwko któremu Komisja prowadzi od kilku lat postępowanie antymonopolowe, jest jawnym lekceważeniem nie tylko prawodawstwa europejskiego, ale przede wszystkim zasady solidarności zapisanej w projekcie Unii Energetycznej, popartej przecież przez rządy dwudziestu ośmiu państw członkowskich. Jeżeli rządy największych krajów Unii domagają się solidarności od krajów Europy Środkowo-Wschodniej w sprawie imigrantów, to jako przedstawiciel największego z tych krajów Polski domagam się przestrzegania zasady solidarności w sprawie bezpieczeństwa energetycznego, zapisanej nie tylko we wspomnianym projekcie Unii Energetycznej, ale także w Traktacie Lizbońskim i w konsekwencji doprowadzenia do zablokowania realizacji tej przede wszystkim rosyjskiej inwestycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za ważne wystąpienie. A now Deputy Theresa Griffin, one minute, take a floor, please.
Thank you, President. Energy security is a major challenge for Europe. In the U K, dependency on imports has increased significantly over the last years, in particular natural gas. In this